Siemano, siemano i z tej strony Mexicano. Wyobraźcie sobie, że przed chwilą, przed chwilą skończyłem nagranie scenki sytuacyjnej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Witam was serdecznie w tą sobotę, zimną, jakże zimną sobotę. Spodziewamy się śniegu, nie wiem, czy akurat na Podlasiu, ale chyba w niektórych rejonach już nawet chyba już spadł, bądź też ma zamiar spaść, więc idzie zima, idzie zima i jak zwykle, jak zwykle szaro i ponuro i w szary i ponury sobotni, no powiedziałbym, może nie poranek, ale późny poranek, witam was serdecznie. No, był mecz. Ja się na meczach nie znam, nie znam się na piłce nożnej, ale mamy to, mamy to, mamy remis. Mamy remis i to jest remis lepiej niż e, jak graliśmy e, w Czechach, kiedy przegraliśmy jeden trzy. Oczywiście żartuję, bo ten remis kompletnie nam nic naprawdę nie daje. Mogliśmy wygrać, aczkolwiek wcale nie byliśmy lepszą drużyną, co nie zmienia faktu, że uważam, że, mm, że graliśmy no, trochę lepiej. Może coś się z czasem poukłada w tym zespole, może to nie będzie zespół na miarę <coughs> wysokich osiągnięć, ale, ale przynajmniej, przynajmniej, tak mi się przynajmniej wydaje, że chłopaki chociaż trochę pograli w tą piłkę, e, trochę walki zostawili. Takie jest moje zdanie. No, oczywiście zdania są podzielone i wiadomo, jedni powiedzą, że znowu szmira i chłam. Generalnie to mogliśmy przegrać, bo, bo mogliśmy wygrać, a mogliśmy też przegrać, bo sytuacji chyba Czesi mieli więcej od nas. Tak, tak, no nie liczyłem, no ale, ale różnie to wychodziło. Ym, Natomiast, natomiast no, prowadziliśmy w tym meczu po pierwszej połowie i szkoda, że w drugiej połowie tak szybko na samym początku straciliśmy bramkę, yy, no, przez którą był remis. I to tyle, co, co moich, z moich spostrzeżeń o piłce nożnej. Tutaj dużo ja wam dzisiaj nie poopowiadam. Yy, <laughs> scenka sytuacyjna też, yy, no myślę, że może wam się spodoba, nie? Zależy, jak kto na to będzie patrzył. Co do szkolnej, co do szkolnej, to powiem wam, że nuda, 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 nuda i jeszcze raz nuda. Oprócz tego, że, że jednak wychodzi na to, że Krzysztof jak nie ma pomocy, to nagle dostaje tej energii i nagle zdrowieje nam na naszych, powiedzmy, oczach i, i daje rady, daje rady rozpalić w piecu, daje rady się ogarnąć, daje rady posprzątać i podejrzewam, że daje rady sobie też zrobić herbatę, czy też kanapkę. To, o, to Czyli robi to, czego, czego jak jest jakiś lokator albo pomocna ręka, to jakoś wtedy nie daje rady tego zrobić, więc mamy kolejny dowód na to, jaki konon jest, jaki konon, jakim konon jest ściemniaczem, jak bardzo wykorzystuje ludzi, jak tylko ma ku temu okazję. Co do powrotu Tomka, sam nie wiem już, co mam myśleć. Myślę, że jak zmarznie, jak ktoś go pogna z chałupy, to myślę, że będzie się tam dobijał, ale to też nie jest, nie jest tak w stu procentach. <laughs> Chyba Tomek też ma już trochę tego wszystkiego dość. Ale jak mu przypili się, bądź też jak go namówi mm, zacny, mm, zacny jakże pomagier Tomkowy, ten pan, tajemniczy pan z Ameryki, to może Tomek wróci, może. E, ale tak, powiem wam, że bez, bez jakiejś drugiej osoby, no to szkolna jest nie do oglądania. Takie jest moje zdanie. Mamy tam jakieś wątki, gdzie Aaron nagle się bierze do roboty, no bo trzeba rączki zakasać, niestety rękawki, przepraszam, zakasać i, i trzeba, i trzeba pomóc Krzysztofowi, bo trzeba przynieść mu węgiel, trzeba przynieść mu drewka, no ale, ale to są takie wątki, na których czy, czy warto się skupiać komentując szkolną? Nie, no. Więc mamy na tej szkolnie czytanie listów, już teraz, teraz już dochodzi coraz częściej czytanie też nawet komentarzy. Dlaczego? No bo, bo nie ma pomysłu. Ja wiem, ja czytam też wasze komentarze i tam mówicie, że, że no, no dużo ludzi myśli, że, że jak ja bym tam wrócił, to by coś, coś się zmieniło. Nie, tam by się nic nie zmieniło. Konon się zrobił taki, jaki się zrobił i tam nic by się nie zmieniło. Ja powiem wam, że ja, że ja podejrzewam, że ja też miałbym problem z, z rozkręceniem szkolnej, bo sam konon sam w sobie w takim, w takim, w takim stanie, gdzie nic mu się nie chce, a kiedy ktoś przychodzi, to od razu musi robić, więc ja też jak gdybym przychodził, to musiałbym robić, bo jemu by się nie chciało. No konon już nie wiem, czy to on jest w stanie w ogóle e, cokolwiek zrobić i myślę, że mi też brakowałoby pomysłów już na to, żeby, żeby jakoś tą szkolną rozkręcić i raczej nie wiem, czy jest ktokolwiek w stanie rozkręcić szkolną, oprócz, oprócz tego, że gdyby był jakiś lokator e, trochę może podobny do Majora, to może wtedy coś by się z tego ruszyło, ale to było tylko, to też by było tylko bazowanie na, na ich kłótniach. Natomiast rzeczy takie jak były kiedyś na szkolnej, nie? Jakieś gotowania, zawody czy inne pierdołki, No raczej to już jest niemożliwe i tak jak mówiłem wcześniej, ja raczej myślę, że już też ja bym nie miał pomysłu na tą szkolną, no. I widać, że Aaron też już nie ma pomysłu, bo tak jak też powiedziałem, no już jest nawet czytanie komentarzy pod filmami, <laughs> to już jest zgroza, to już jest, to już świadczy o tym, że tam naprawdę, naprawdę pomysł na prowadzenie szkolnej się totalnie kończy. Ja nie wiem naprawdę, kto jest w stanie to rozruszać i ja też nie jestem w stanie tego rozruszać i, i nie widzę tam zbyt dużych perspektyw, chyba że się pojawi osoba, która druga, która będzie też podobna do Konona, bądź też podobna do Majora i wtedy może pyknie. I to tyle, co ja bym powiedział wam ze szkolnej. Widzicie, nawet nie przytoczyłem żadnego filmu, chociaż trochę tu rozpisałem. Pojawiła się jakaś opcja Wiesława Chuińskiego, który niby rzekomo wysłał list do Konona z prośbą o, o zamieszkanie. Myślę, że jest to fake, ponieważ w jaki sposób Wiesław Chuiński mógłby oglądać w ogóle szkolną. No ale zobaczymy, zobaczymy na rozwój sytuacji. Panowie czekają na, na drugi list z potwierdzeniem, zamiast e, próbować może. E, zresztą, no właśnie, pytanie, pytanie na filmie o drugi list do Chuińskiego. Przecież Chuiński nie sądzę, że e, Wiesiek to ogląda. No w to to nie uwierzę, skoro ma problemy z ponoć z mieszkaniem i ze wszystkim. Słuchajcie, sorry, ale cieknie mi z nosa, bo jest zimno. E, to to raczej, jeżeli ma problemy z mieszkaniem i tak dalej, to nie sądzę, że stać go na internet i, i, i że śledzi i ogląda. I myślę, że to będą fejkowe listy. I to tyle tak naprawdę ze szkolnej. Ale myślę, że o wiele ciekawszym tematem, który poruszę, to jest jeszcze kanał Majora. To jest kanał Majora, Majora, który oczywiście zmarł i pojawiające się tam filmy. Pojawiające się tam filmy i wiadomo, że to są filmy stare, to są filmy z jakiegoś czasu. I, i teraz <clears throat> w pewnym momencie ja pomyślałem sobie, słuchajcie, będę musiał szybko zacząć gadać, że coś tu jest nie halo, bo ja mogę się mylić, ja mogę się mylić, bo jeżeli, słuchajcie, bo tak mi wpadło to w głowę, jeżeli to nie są filmy, które są powtarzane ze starego jakiegoś kanału, chociaż to i tak nie zmienia faktu, że jeżeli są to filmy wrzucane ze starego kanału, którego nie ma, więc ktoś ma do tego kanału dostęp, więc już znowu kolejny jakiś wał. Natomiast jeżeli to są filmy, które e, Major nagrywał jeszcze przed śmiercią, a nie zostały wrzucone, to jest też kolejny wał, ponieważ słuchajcie, <clears throat> to świadczy o tym, że osoba, która się opiekowała kanałem Majora, bardzo dużo filmów nie wrzucała.
Co przecież powodowało to, że faktycznie Major mógł na tym kanale faktycznie mało zarabiać, nieświadomie nawet nie wiedząc, że, że te filmy nie, nie wpadają, bo Major nagrywał i Major, wiem to osobiście, że Major jak nagrywał, to zawsze wrzucał swoje filmy. Zawsze. Nie było tak, że Major nagrywał, a potem nie wrzucał. Zawsze wrzucał swoje filmy. No a tutaj mamy sytuację, w której, w której no te filmy dalej tam wlatują na ten kanał Majora. Jeżeli są to filmy, które nie widziały światła dziennego, no to, no to mamy kolejny jakiś śmieszny, kurde, śmieszną sytuację. Dlaczego te filmy w ogóle nie weszły, nie, nie widziały światła dziennego? To świadczy tylko o tym, jak bardzo się starano, żeby Major chyba podupadał po prostu finansowo, no bo wiadomo, im mniej filmów wchodzi, tym mniej, mniej, mniejsza jest monetyzacja, a Major raczej nie był w stanie tego wszystkiego sprawdzić. Natomiast jeżeli to są filmy z innych kanałów, które Major stracił, no to też jest jakaś dziwna sytuacja, bo jakim cudem ktoś ma dostęp do filmów z innych kanałów, a to nie są filmy przecież z momentu, kiedy Major był na szkolnej, tylko właśnie kiedy Major był poza szkolną. I to tyle, słuchajcie, co mam do powiedzenia. Dziwna sytuacja z tym majorowskim, majorowskimi filmami i tak dalej. Sytuacja dość nietypowa. Mówię, widzę dwa rozwiązania. Chyba że są to e, reuploady, które, które gdzieś tam się pojawiły e, u Majora na kanale i one są, no ale to wtedy na tym samym kanale z powrotem te same filmy drugi raz wrzucać. To jakoś tak chyba nie, nie, nie halo, nie? I to tyle, co z mojej uwagi, czyli tak naprawdę wszystko i nic, no ale tak czasami jest, słuchajcie. To <laughs> szkoła teraz nic nie pokazuje. I tak naprawdę nie ma nawet o czym rozkminiać. No. Będziemy przyglądać się dalszej sytuacji, dalszemu rozwojowi szkolnej i, i, i czy ktoś znajdzie w ogóle jakiś pomysł na rozkręcenie jeszcze szkolnej. No i będziemy obserwować też, co ta sytuacja, co, co to z tym kanałem Majora, jak to kurde w ogóle jest możliwe, że, że ktoś prowadzi kanał, wrzuca filmy osoby, której już nie ma, no. No jakby nie patrzeć, jakaś tam monetyzacja z tego jest. Może niewielka, ale jest. Ale to pozostawiam tylko waszej ocenie. To są tylko moje takie, mówię, lekkie przemyślenia, ponieważ mówię, nic się kurde kompletnie nie dzieje na szkolnej. Yy, nawet te zaczepki w stronę moją i tak dalej, nie. To jest jakieś takie, takie <laughs> sztuczne podkręcenie, yy, sztuczne podkręcenie atmosfery, no, która jest moim zdaniem obecnie żałosna i nudna na szkolnej. Tyle ode mnie. Pozdrawiam.